Stŏwej, stŏwej, bo...
Wiślański Wiesieli. Zaklaskejcie im piyknie. Pōjcie tu, pōjcie do nas na scenę. Ja, pōjcie, pōjcie, ôni sie isto kapkã gańbiōm. Zaklaskejcie im jeszcze. Ô, idōm.
Rafik, widzę, żeś sie tu dohuloł.
Dziękujemy, dziękujemy serdecznie za te ôklaski. Jo, widzicie, nawet jakoś miałech zły stan już na koniec, ale jakoś sie udało, witamina C, kapkã wody i tak nawet to człowieka jakoś na nogi postawiło. Także myślę, że teraz już głowa nie będzie bolała. <laughs> Szanowni Państwo, myślę, że się wam podobało.
Myślę, że było to bardzo wzruszające i takie pełne energii widowisko.
Ja, dokładnie.
I dziękujemy wszystkim z artystōw, kerzy tu dzisiej byli i z nami wystąpili, bo dali z siebie naprawdę 110%.
Ja. Jŏ wōm jeszcze tak powiym, bo jak my byli na tych wykupinach, prziszła ta małŏ Eliska, no i chcieli no jōm dać, tak było to ô pŏrã rokōw. Także jak bydzie wiesielij, to jakbyście chcieli, to was bydymy pytać. Także <laughs> dobre, to może przedstŏwmy, kery wystōmpił dzisiej, Marta.
Dokładnie. Z Zespołu Regionalnego Wisła wystąpili Anna Cieślar, Barbara Czyż, Emilia Niemczyk, Judyta Macura, Kinga Mizera, Marta Szarzec, dziękuję, Maria Juroszek, Paweł Cieślar, Sandra Cieślar, Aneta Klimczak, Beata Pilch, Szymon Legierski, Szymon Szarzec, Zuzanna Pezda i Katarzyna Pezda.
Brawo! Był też z nami oczywiście zespół regionalny Wisła Plus w składzie Edward Wisełka, Stanisław Cieślar, Helena Pustówka, Sylwia Krzok, mama Bożena Krzok, Barbara Barysz-Solipiwko, Ema Adamczyk, Władek Grosz. Grosz czy nie grosz? Wiktor Niemczyk, Wioleta Cieślar-Śliwka, Władysław Wisełka, Gustaw Czyż, Elżbieta Szarzec. Była tu razem ze swoim chłopkę Jasie Szarce. Renata Warcęga i Michał Legierski.
Ale to nie wszyscy, bo byli z nami również byli członkowie oraz osoby zaangażowane, takie jak Rafał Cieślar, oczywiście, Andreas Kawulok, Jan Niemczyk, Paweł Cieślar, Jan Szarzec, Danuta Szarzec, Michał Szarzec, cały gang tkoczowski, słuchajcie, Agata Chmura, Joanna Raszka, Martyna Szalbut oraz Danuta Pinkas.
Dziękujemy zespołowi. Zlyźcie se na chwilę, zdōńcie się ta napić, kapkę ôsuszyć, co ta ene kaj kery chce, bo my bydymy przechodzić po kapce do części ôficjalnej. Na razie se zlyźcie, zostawimy może tu z nami przedstawicieli. No a przed nami, tak jak powiedziołech, część ôficjalnŏ tego jubileuszu.